Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj w kulturalnym bloku lokalnym przeniesiemy się w czasie, a wszystko za sprawą mazowieckiej drużyny Wojów Weles. Ze mną Luiza Godlewska-Moroz i Michał Moroz. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Powiedzmy na początek, jak w ogóle powstała wasza grupa i jaką epokę reprezentujecie?
Nasza grupa powstała w 2002 roku. Powstała z inicjatywy młodych ludzi, którzy byli zafascynowani kulturą wczesnego średniowiecza, ale nie tylko, ponieważ jak już wspominałam, to byli młodzi ludzie, więc przede wszystkim to byli chłopcy, którzy chcieli walczyć. No i od tego wszystko się zaczęło, ponieważ to byli młodzież lat licealnych, tak? W związku z powyższym to było dużo, dużo, dużo fajnej zabawy na tamten czas, która trwa już 20 lat. W tym roku Weles będzie obchodził 20-lecie, w związku z tym razem są ludzie, którzy zaczynali z nami od początku, między innymi Michał, a są osoby, które na przestrzeni dziejów dochodziły, więc myślę, że jest to bardzo ciekawy kawał historii naszego życia.
No, reprezentujecie średniowiecze, co zresztą widać na załączonym obrazku, ale czy skupiacie się na jakiejś konkretnej dacie w tej epoce i czy można was jakoś geograficznie obsadzić na terenie Europy?
Tak, nasza grupa szczególnie upodobała sobie wczesne średniowiecze, czyli to jest przełom od IX do XI wieku. Interesuje nas szeroko pojęta słowiańszczyzna, tereny Skandynawii i tereny Rusi Kijowskiej.
A ile was jest w drużynie? Bo jak rozumiem, są kobiety, są mężczyźni. Ile was jest? Jaki jest skład, jeżeli chodzi o wiek? I jak się dzielicie na role?
W tym momencie nas jest 22, troje, plus dzieci.
Troje, 23. Plus dzieci, tak, plus latorośle.
<laughs> Plus dzieci. Latorośle, tak jak wspominałam, to jest wieloletnia zabawa, więc rośliśmy, rozwijaliśmy się na niwie prywatnej, więc pojawiły się jakby w konsekwencji tego również rodziny, dzieci. W tym momencie większość, jeśli chodzi o tą część dorosłą, mamy chyba więcej panów, ale to jest dosłownie 2-3 osoby, więc można powiedzieć, że jest po połowie.
A powiedzmy o tych rekwizytach też, o waszych strojach, bo tutaj jesteście no, bardzo widowiskowo ubrani. Właśnie chyba takim sukcesem takich grup rekonstrukcyjnych jak wasze są właśnie te dodatki, które tworzą tą autentyczność. Jak wy do tego podchodzicie? Jak wy tworzycie te rekwizyty? Czy wy je gdzieś pozyskujecie, żeby po prostu mieć w zasobach coraz więcej takich rzeczy?
To znaczy na przestrzeni działalności drużyny przez wszystkie lata staramy się zgłębiać historię i to można nazwać fachowo, nazywa się archeologia eksperymentalna, więc część z rzeczy wykonujemy sami. Mamy koleżankę w drużynie, która szyje nasze stroje, jest doskonałym krawcem, zresztą ma na to papiery, jest licencjonowaną krawcową i ma do tego dryk świetny, a część rzeczy jesteśmy w stanie wykonać całkowicie sami. Mamy nasz własny warsztat drużynowy, w którym na przykład wykonujemy tarcze, nasze sztandary, włócznie, ale już takie bardziej zaawansowane przedmioty typu hełmy bądź miecze zamawiamy od rzemieślników, którzy robią to zawodowo i też się tym zajmują. W oparciu oczywiście o archeologiczne znaleziska. To nie jest tak, że coś tutaj nam pozostawia jakieś niedopowiedzenie. Nie, jest to, staramy się, żeby to było 1 do 1 ze znaleziskiem historycznym, żeby jak najbardziej przybliżyć ludziom, jak to wyglądało w tamtych czasach właśnie.
A wasze stroje? To jest konkretnie strój, nie wiem, rzemieślnika, bądź żebyśmy wyjaśnili na żywym przykładzie.
Jasne. Na żywym przykładzie, ja jako, to też taki trochę ewenement, jestem dowódcą mojej drużyny. Więc na skalę Polski chyba nas jest w tym momencie 2 albo 3 kobiety, a i tak to się zmieniło na przestrzeni lat, no bo jak zaczynaliśmy ileś tam lat temu, byłam w swoim czasie jedyna. Więc mój strój jest bardzo bogaty, jest z drogich tkanin, w drogich kolorach, bo przypominam, że w tamtych czasach tkaniny się farbowało ręcznie, więc im bardziej te kolory są treściwe w kolorze, tym były to bogatsze kolory, trudniej zdobywalne i przez to droższe. Więc jest to kwestia koloru, jest to kwestia tkanin, gdzie mam jedwab, mam brokat, więc są to wszystko bardzo bogate tkaniny, na które sobie mogły pozwolić tylko tak zwane elity władzy, <laughs> nazwijmy to. Typowy rzemieślnik charakteryzował się dużo spokojniejszą kolorystyką, mniej bogatymi tkaninami, tak? To była przede wszystkim wełna na naszych terenach, więc jakby zupełnie to można było bardzo wizualnie widać było, jaki jest, kto jaką rolę zajmuje w społeczeństwie.
Bardzo jasno zarysowany podział społeczny był w tamtych czasach, po prostu.
Tak.
A ten męski strój, bo on taki trochę pasterski chyba, mi się wydaje.
Nie, nie.
<laughs> Absolutnie też nie.
Z racji tego, że jest też troszkę kolorowy, to znaczy mój strój przedstawia postać troszkę z innych terenów, bo jest to typowy strój bardziej wschodni na Ruś Kijowską, ponieważ jest to kaftan zapinany na brzuchu, szerokie spodnie w pasy. Jeżeli chodzi o pasy, to również bogaty materiał, nie monochromatyczny, że tak powiem, tylko można powiedzieć tutaj średnio zamożny, zamożny mieszkaniec Rusi Kijowskiej. O, tak można powiedzieć o mojej postaci.
A powiedzmy szerzej o waszych rolach, bo zaintrygowała mnie drużynowa wiedźma, że taką macie, także chciałabym wiedzieć, jak się dzielicie, ilu jest wojowników, ile jest właśnie rzemieślników, kobiet wiem, że jest zdecydowanie mniej. No i o tej wiedźmie, jaką ona rolę tutaj w drużynie pełni.
Wiedźma, jak sama nazwa wskazuje, jest to kobieta, która wie. Więc jakby późniejsze czasy chrześcijańskie trochę nam wypaczyły obraz kobiety, która wie, jak wiemy, ze skutkiem, jaki znamy w dzisiejszej popkulturze. Ogólnie kobiety, które zajmowały się tą sferą, przede wszystkim zajmowały się ziołolecznictwem, zajmowały się powiedzmy, że wieszczeniem, ale to jakby jest poboczna tak naprawdę. Przede wszystkim wiedźmy leczyły. I jakby można powiedzieć, że można porównać to troszkę do zielarstwa, tylko że z większą dawką duchowości w tym wypadku. Tak mamy, więc mamy tak wiedźmę, wiedźma przynajmniej na pokazach wróży, robi prezentację ziół, tak więc jest to też ciekawe dla ludzi, jak można się leczyć, niekoniecznie idąc do apteki, gdyż mamy piękny asortyment polskich ziół, które naprawdę działają dalej. Kobiety u nas oprócz tego, że tak mamy wiedźmę, zajmują się typowymi kobiecymi zajęciami typu właśnie szycie, tkactwo, krajkarstwo, haftowanie. Były panie, które walczyły u nas. W tym momencie żadna z pań nie walczy. Były panie, które walczyły i świetnie sobie w tym momencie dalej radzą na niwie, nawet międzynarodowej. Co więcej robią panie? Są. <laughs> Są i błyszczą, są piękne. U nas przede wszystkim są rzemieślniczkami jednakowoż. Panowie również są, oprócz tego, że wszyscy u nas właściwie panowie walczą, to dzielą to też z funkcją rzemieślnictwa. Oprócz tego, że walczą, wykonują choćby tarcze, rzeczy z drewna, czyli snycerka, czyli przy okazji zdobienia. Plus jeszcze jakby życie w drużynie to nie tylko jakby wykonywanie czynności na pokaz, to są też i wyjazdy festiwalowe, gdzie żyje obóz. Obóz, ponieważ obóz żyje, to znaczy, że są konkretne obowiązki do wykonania. Trzeba przygotować jedzenie, musi być rozpalony ogień, muszą być rozstawione namioty, muszą być okopane namioty, gdyby przypadkiem spadł deszcz. I to wszystko się dzieje również po połowie. Jeżeli mężczyzna chce jeść, to znaczy, że musi być ciepło, musi być drewno i muszą być pokrojone na przykład warzywa. Tak? Nie ma takiego określenia na stricte męskie i damskie zajęcia. Żyjemy razem, razem dbamy, razem się troszczymy.
Razem pracujemy przede wszystkim.
No, skoro jesteśmy przy wydarzeniach historycznych, bo to też chciałam poruszyć, festiwale archeologiczne to jest ta taka część, na której się skupiacie. Na jakich festiwalach bywacie w Polsce? I wiem, że też na Słowacji jesteście częścią festiwalu regularnie.
To znaczy, jeżeli byśmy chcieli i mielibyśmy na to czas i pieniądze, to festiwale historyczne z naszego okresu odbywają się dosłownie na całym świecie.
To o tym powiedzmy.
Zaczynają się wczesną wiosną, tak.
I zaczynają się wczesną wiosną i w Polsce jest ich bardzo dużo, między innymi Bitwa nad Bugiem, tak, do których oczywiście bardzo serdecznie wszyscy zapraszamy, żeby przyjechali, zobaczyli.
Hrubieszów.
Kiedyś odbywała się nad Bugiem również impreza w miejscowości, która nazywa się Drohiczyn. Jesteśmy stałymi gośćmi na zamku w Ogrodzieńcu, na imprezie, która nazywa się Najazd Barbarzyńców na zamek w Ogrodzieńcu. Piękne miejsce, zresztą kręcono tam Netflixowego Wiedźmina. I wiele, wiele...
Ale przede wszystkim sztampowy Wolin, tak? Jakby
No i oczywiście największa impreza rekonstrukcyjna wczesnego średniowiecza, czyli Festiwal Słowian i Wikingów na Wolinie, na który przyjeżdżają ludzie z całego świata i jest największa bitwa, na której sprawdzają się wojownicy z całego świata. Najwięcej chyba było 1000 walczących.
chyba 2-3 lata temu, przed pandemią w każdym
Przed pandemią, tak. To była największa bitwa, którą udało się zorganizować i wtedy jest ten ferwor, jest to i przede wszystkim codzienne życie takie, gdzie w pełni możemy się zanurzyć w tym, co robimy, takiej w naszej odskoczni. Wszyscy po prostu żyjemy wtedy wspólnie.
To jeżeli chodzi o Polskę, jeżeli chodzi o zagranicę, to rzeczywiście jest to Słowacja. Byliśmy gośćmi w Niemczech, w Danii, w Skandynawii. Tak więc tak naprawdę cały <laughs> basen Morza Bałtyckiego udało nam się zwiedzić i wracamy w te miejsca. Staramy się przynajmniej wracać. Ostatnie niestety 2 lata troszkę przystopowało, ale to chyba cały świat przystopował w tym momencie, jeżeli chodzi o różne czynności.
Ale powoli, powoli wszystko wraca do normy, tak naprawdę.
To tak.
A który najlepiej je wspominacie, który tak szczególnie Wam zapadł w pamięć, jeżeli właśnie chodzi o te eventy historyczne, archeologiczne?
To znaczy każdy event ma w sobie coś. To nie jest tak, że możemy porównywać, że jeden jest lepszy od drugiego. Nie, w każdym, wszystkie chcemy pojechać, bo w każdym jest coś, co jest dla nas ciekawe. Na jednym są zagraniczni znajomi, z którymi się uwielbiamy spotykać, na innym są piękne widoki, na kolejnym są piękne aspekty albo walki.
Walki.
Każdy ma coś w sobie. Nie można powiedzieć, że jedna impreza historyczna jest najlepsza.
Najlepsze, najlepsze.
Nie, wszystkie mają w sobie to coś, co sprawiają, że rekonstruktorzy chcą wracać w tamto miejsce. Tak naprawdę.
I to jest sukces tych imprez tak naprawdę.
To jest sukces tych imprez, tak.
Oczywiście bardzo najmilej się robi imprezy w historycznych miejscach, gdzie człowiek może dotknąć tej historii, a nie jest to tylko wydzielone pole w lesie na przykład, tak? Dlatego ja bardzo miło wspominam Skandynawię, bo rzeczywiście to były miejsca, które Bardzo jakby w jakiś sposób na mnie zrobiły wrażenie, tak, zdecydowanie.
No i te festiwale, nie da się ukryć, to są imprezy plenerowe, także teraz idzie zima, także pewnie macie jakiś przestój. A co w przyszłym roku? Bo na pewno będziecie na tej bitwie nad Bugiem. A co jeszcze takiego macie w harmonogramie, gdzie na pewno was będzie można zobaczyć w Polsce i też może też powiedzmy, czy gdzieś tutaj w naszej bliskiej okolicy, bo wiem, że współpracowaliście w czerwcu z Fundacją Sofijka i byliście też na Dniach Brwinowa, też żebyśmy się odnieśli do tego naszego terenu powiatu.
Więc jakby od początku u nas nie ma przestoju, ponieważ nasi panowie, zresztą tak samo panie, spotykamy się co tydzień na treningach, więc okres zimowy to nie jest czas przestoju, to jest czas przygotowań do sezonu. Panowie, ponieważ walczą, a jest to sport kontaktowy, to nie jest tak, że to są treningi tylko w sezonie letnim, to jest trening całoroczny, raz w tygodniu przez parę godzin panowie przypominają sobie, ćwiczą, aby w bezpieczny sposób i efektywny tą walkę wygrać. Więc absolutnie nie jest to czas przestoju. Kobiety w tym czasie poszerzają swoje umiejętności rzemieślnicze, czy planujemy właśnie przyszłe wojaże i jakby uzupełniamy nasze braki sprzętowe, które również pewne rzeczy nie robi się przez dzień, to są parotygodniowe przygotowania, więc
No, naprawiamy sprzęty, które uległy jakiemuś uszkodzeniu w trakcie sezonu albo coś w tym rodzaju.
degradacja, tak.
Wszystko.
Rozwijamy tak naszą, tak.
Cały okres jesienno-zimowy jest
Przygotowaniem.
intensywną pracą, żeby następny sezon móc spokojnie wystartować po prostu.
Jeżeli chodzi o przyszłoroczne plany, to zamierzamy wracać w nasze ulubione miejsca, czyli takie właśnie bitwa nad Bugiem, na pewno Ogrodzieniec, na pewno Wolin. Myślę, że
Na pewno utgrad na Słowacji oczywiście tak, bo to
utgrad, tak. Myślimy o Niemczech, myślimy o Borę.
zobaczymy, co przyniesie przyszły sezon, bo jest jeszcze za wcześnie, żebyśmy wiedzieli, na co się konkretnie wyrobimy, na co będziemy mogli pojechać.
Więc jakby, ale kto wie, to będzie. Tak. Jeżeli chodzi o rzeczy, które mamy w okolicy, to współpracujemy z gminą Brwinów, współpracowaliśmy, my mamy nadzieję, że w najbliższej przyszłości również będziemy mogli powtórzyć pokaz. Jeżeli chodzi o takie najbliższe kilometrowo,
A współpracujecie z Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego w Pruszkowie?
mieliśmy parę lat temu pokazy z muzeum.
Parę projektów mieliśmy wspólnie, w czasie to się ostatnio rozeszło, ale z miłą chęcią wrócimy oczywiście do współpracy, bo nic nie stoi na przeszkodzie.
Tak. Tak. Tak, robiliśmy.
Jak najbardziej. No, działaliśmy.
No mam nadzieję, że nie tylko w Polsce, że tutaj w okolicy też was będziemy mogli podziwiać.
No, też mamy taką nadzieję. <laughs>
No, Mieliśmy przyjemność współpracować z paroma gminami przy organizowaniu różnego rodzaju eventów. Chyba najmilej, chociaż jeżeli chodzi o takie większe pokazy, chyba najmilej wspominam pokaz, jaki robiliśmy dla Muzeum Wojska Polskiego, gdzie bardzo miło się nam rozmawiało z historykami i którzy bardzo docenili to, co przedstawiamy jakby. I to było bardzo sympatyczne, że
No i mieliśmy bardzo wielu usatysfakcjonowanych widzów, bo wtedy tak, bo przychodziły tysiące ludzi, dosłownie tysiące ludzi przychodzili i się interesowali.
no, robimy to przede wszystkim dla widzów.
To było bardzo miło popatrzeć, że zainteresowanie społeczne było tak duże, był tak duży odzew, że sprawiało nam to wielką radość, po prostu, że możemy coś takiego zrobić.
Dużą satysfakcję.
Tak.
A powiedzmy o waszej nazwie. Skąd się te Weles wzięło i nawiążmy też do tego herbu, bo no to jest ciekawe, co się na nim znajduje i jaką to ma historię.
Mazowiecka Drużyna Wojów Weles powstała, jak powstawała 20 lat temu, usiedliśmy grupą znajomych i zastanawialiśmy się, do czego się odnieść, ponieważ było już parę grup rekonstrukcyjnych, no i trzeba z racji tego, żeby się wybić, być oryginalnym. W panteonie słowiańskim znaleźliśmy bóstwo, które nazywa się Weles i jest to taki bóg, bóg magii, podziemia, bóg pasterz i między innymi właśnie jego
Totemem.
takim totemem jest tur. I tak właśnie powstał tutaj nasz sztandar i tutaj tak właśnie nasz symbol wygląda już od wielu, wielu, wielu lat. Na samym początku to jeszcze było trochę zmieniane, ale w końcu udało się usankcjonować tutaj, że wygląda tak, jak wygląda.
Tak.
I to jest ręcznie wykonane, jak rozumiem.
Tak, oczywiście.
Tak, tak. I tutaj nasza właśnie koleżanka drużynowa, która zajmuje się krawiectwem, dokładnie coś takiego nam wyszyła.
Mhm. No dobra, to przeszliśmy przez festiwale, już wiemy skąd te Weles i skąd herb, a powiedzcie mi, jak do tego doszło, że znaleźliście się na dość popularnym kanale YouTube'owym Artura Filipowicza Topowa Dycha i to nie raz. Jakie macie wrażenia z nagrywania tych odcinków i jakie role tam pełniliście?
Znaczy, z Arturem poznaliśmy się, jak był członkiem zaprzyjaźnionej drużyny z Warszawy. Już wtedy odnosił sukcesy na niwie YouTube'owej, że tak powiem, i odezwał się do nas, żebyśmy wspólnie, może nie tyle zrobili, co pomogli mu przygotować plan.
Przygotować.
Pojechaliśmy, zrobiliśmy no wszystko, co jest związane, co Artur chce zrobić, opowiadać widzom o wczesnym średniowieczu i o wikingach głównie, to wtedy mamy tą przyjemność współpracować. Bardzo lubimy tą współpracę, bo ta współpraca nie jest taka sztywna, jest zawsze kupa śmiechu przy tym, wszyscy się dobrze bawią, efekt końcowy jest, mam nadzieję, zadowalający, zresztą mając na uwadze odzew, jaki jest na YouTubie, to widać, że jest to zadowalające i zawsze, zawsze będziemy miło wspominać, że coś takiego możemy robić. No i
Zapewne jeszcze w przyszłości będziemy mieli przyjemność.
No zapewne jeszcze w przyszłości coś się uda, ponieważ współpracuje nam się bardzo dobrze, bardzo dobrze się rozumiemy i z racji tego, że Artur był w naszej bajce przez wiele lat, to też łatwo mu przychodzi opowiadanie o tym. I oczywiście robi kawał dobrej roboty, bo wszystko podpiera jakimiś badaniami, jest zawsze bardzo dobrze przygotowany do odcinka.
No właśnie też powiedzmy może, żeby to z waszych ust wybrzmiało, na czym polega ten kanał YouTube'owy Artura, żeby widzowie nasi zrozumieli, jak wy się tam w ogóle znaleźliście.
Jak się znaleźliśmy? Artur porusza tematy top 10 różnych rzeczy, które dzieją się na świecie, dzieją się w historii, jako ciekawostki i zawsze ma 10 podpunktów takich, które wymienia na dany temat. I w pewnym momencie wpadł pomysł, żeby zrobić top 10 czegoś o wikingach. No i tutaj z pomocą przyszliśmy my, zaprezentowaliśmy się mniej więcej jako top 10 najsławniejszych wikingów, top 10 największych ciekawostek, top 10 kolejnej porcji ciekawostek, top 10 pod względem religijności we wczesnym średniowieczu, w którym również uczestniczyliśmy, kultury takiej religijnej i właśnie tego typu rzeczy.
Kultury, tak, średniowiecza.
A powiedzcie, kiedy znajdujecie na to czas? Bo no kurczę, robi to wrażenie. Wszystkie te elementy, które robicie własnoręcznie, te wasze spotkania, te wyjazdy, no trzeba mieć na to czas, a zakładam, że pracujecie i też może powiedzmy, dla kogo to jest w ogóle taka grupa dedykowana? Trzeba się interesować historią, jak rozumiem.
To jest tak. Zdania są trochę podzielone, ponieważ bardzo dużo ludzi, zacznijmy może tak, dla kogo to jest? Zdania są podzielone, ponieważ część ludzi uważa, że trzeba się koniecznie interesować historią. Niekoniecznie. Czasem jest tak, że przychodzi osoba, która jest zafascynowana samym aspektem walki i ta historia w pewnym momencie wchodzi mu w zainteresowania, bo chcąc siłą rzeczy musisz wiedzieć, dlaczego to robisz.
Siłą rzeczy.
Nie chodzi tylko o to, żeby się mieczem tłuc po głowie, bo to można robić, nie wiem, bijąc się na patyki. A nie, nie, nie. To jest, dochodzi do tego aspekt cały rekonstrukcyjny i człowiek uczy się tej historii, zgłębiając walkę, więc ma dwie korzyści. Rozwija się fizycznie, umiejętnościowo i jednocześnie umysłowo, bo poszerza swoją wiedzę. Ale tak, najczęściej osoby, które się odzywają zainteresowane, już miały jakąś styczność z historią, interesuje ich ta historia, chcą się sprawdzić na takiej niwie i wtedy się do nas odzywają i przychodzą. A dla kogo to jest?
Dla fascynatów.
Dla fascynatów górnej granicy wieku nie ma, ponieważ zrzeszamy ludzi od 18 roku życia do najstarsza osoba ma prawie 50 lat, więc
A jak można do was dołączyć? To jest prosty proces?
Wydaje mi się, że jest prosty, tak jak nas znalazłaś, mamy swoją stronę na Facebooku. Człowiek się zainteresowany odzywa. Zapraszamy go na trening, który odbywa się cyklicznie raz w tygodniu w Brwinowie. Taka osoba przychodzi, rozmawiamy z nią, ona nam zadaje pytania, my chętnie na te pytania odpowiadamy. Następnie, jeżeli jest zainteresowana, zaczyna się tak zwany okres kandydactwa. I jeżeli dwie strony, że tak powiem, chemia zadziała, to zostajemy razem.
To zostajemy razem, jesteśmy drużyną, bawimy się wspólnie i wiele, wiele osób wiele lat już z nami jest.
A to jest taki pochłaniacz czasu?
To chyba trudno powiedzieć, jeżeli ktoś jest czyimś hobby czy tak pasją, to raczej tego tak nie odbiera, bo jakby jest dla niego przyjemność, tak? Myślę sobie, że biorąc szczególnie jeszcze pod uwagę, że no, my jesteśmy takim żywym przykładem, bo poznaliśmy się przez to hobby, pobraliśmy się, później pojawiły się dzieci, które również z nami jeżdżą, które również z nami uczestniczą w tym hobby. Jakby to wszystko się razem przeplata pięknie, więc...
Jeżeli chce się znaleźć czas, to się go znajdzie. Po prostu.
Ale to chyba przy każdym hobby.
I tyczy się to każdego hobby. Naprawdę. To też nie jest tak, że jest to jakieś strasznie pieniędzochłonne hobby, może tak, bo żeby zacząć się bawić, trzeba mieć prosty strój, nie trzeba wydawać na niego strasznie dużej ilości pieniędzy. Człowiek sam decyduje, jak szybko się będzie rozwijał w tym hobby, co chce osiągnąć, co chce sobą reprezentować, jak chce wyglądać. Więc jeżeli ktoś chce się bawić, to będzie się bawił po prostu.
Ja Wam bardzo dziękuję. Jesteście no, takim fajnym przykładem, że można jakoś tak połączyć tą pasję z takim swoim życiem prywatnym, rodzinnym, prawda? Bo tak jak mówicie, całą rodziną jesteście w tej grupie Wojów Weles, także bardzo Wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A naszych widzów oczywiście zapraszam do dołączenia do grupy, jeżeli są wśród Państwa osoby, które się historią interesują. Zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych wydań Kulturalnego Bloku Lokalnego.